Tester Glover IRD-2500+ Plus jest urządzeniem zapewniającym wysoko dokładną i rzetelną weryfikację autentyczności dokumentów oraz banknotów. Urządzenie pozwala na przeprowadzenie wielowymiarowych testów pozwalających zdiagnozować większość zabezpieczeń obecnych w dokumentach i znakach pieniężnych różnych walut. Tester został wyposażony w źródła światła ultrafioletowego oraz podczerwień, emitowaną w trzech płaszczyznach, a także światła białego padającego z góry, z dołu i z boku. Ten wysokiej klasy specjalistyczny sprzęt umożliwia także badanie zabezpieczeń magnetycznych przy pomocy specjalnej głowicy oraz kontrolę rozmiaru testowanych elementów. W skład wyposażenia urządzenia wchodzi kamera z lupą o dziesięciokrotnym powiększeniu, co zwiększa dokładność przeprowadzanej analizy. Dzięki zastosowanym w testerze marki Glover rozwiązaniom można bez trudu i szczegółowo zbadać strukturę obecnych na badanym materiale mikrodruków oraz zabezpieczeń widocznych w świetle ultrafioletowym, podczerwonym i białym. Urządzenie wyposażone zostało w 4 złącza. Gniazdo USB, dzięki któremu możemy podłączyć tester do komputera, złącze zasilania, gniazdo mikrokamery oraz wyjście wideo, poprzez które możemy podłączyć urządzenie do ekranu zewnętrznego. Aby uruchomić urządzenie, należy wpiąć zasilanie, podłączyć mikrokamerę oraz kliknąć przycisk Power. Urządzeniem sterujemy poprzez 6 przycisków funkcyjnych. UV, którym włączamy oświetlenie ultrafioletowe oraz światło białe po kolejnym kliknięciu tego przycisku. IR, ten przycisk aktywuje światło podczerwone z góry lub tryb blink naprzemienne dwie długości światła podczerwonego. WM, który włącza oświetlenie podczerwone od dołu. Przy kolejnym kliknięciu włącza światło białe od dołu. WL aktywuje światło białe boczne oraz światło podczerwone boczne. Przyciskiem MG włączamy głowicę magnetyczną, a przyciskiem MIC mikrokamerę.
Przycisk MIC służy również do zarządzania mikrokamerą, tak samo jak przycisk Mode na górze mikrokamery. Klikając go, możemy zmieniać rodzaje oświetlenia w mikrokamerze. Dostępne są trzy rodzaje światła: światło białe, światło ultrafioletowe oraz podczerwień. Tester wyposażony został w specjalną ramkę do pozycjonowania dokumentów, takich jak dowód osobisty, prawo jazdy czy legitymacja. Ustawić również można parametry wyświetlacza. Z tyłu urządzenia są cztery przyciski. Przycisk menu, up, down i przycisk power. Przyciskiem power wyłączamy zasilanie wyświetlacza. W przypadku, kiedy nie korzystamy dłuższy czas z urządzenia, a chcemy, aby pozostało aktywne, możemy wyłączyć wyświetlacz. Kolejne kliknięcie tego przycisku aktywuje wyświetlacz z powrotem. Przycisk menu otwiera menu kontekstowe, w którym mamy ustawienia jasności, kontrastu oraz koloru. Za pomocą przycisków Up and Down możemy dostosować te parametry. Weryfikacja autentyczności banknotów na przykładzie banknotu 100 zł nowej edycji. Aby sprawdzić banknot, należy włączyć światło ultrafioletowe. W tym oświetleniu są widoczne charakterystyczne znaki. W przypadku banknotu 100 zł jest to kwadrat z napisem 100 zł oraz numer seryjny po prawej stronie, który świeci w kolorze pomarańczowym. Następną rzeczą, którą należy sprawdzić na banknocie, jest zabezpieczenie w podczerwieni. W podczerwieni na banknocie zanika całe tło, cała grafika, zostają tylko numery seryjne oraz prostokątny element na środku banknotu. W świetle podczerwonym oświetlającym banknot od dołu widoczny jest pasek magnetyczny oraz znak wodny. Na banknocie możemy również sprawdzić, czy pasek ma właściwości magnetyczne, włączając funkcję MG i pocierając o głowicę magnetyczną w miejscu, gdzie jest pasek.
Po aktywacji kamery przyciskiem MIC można zweryfikować poprawność mikrodruków oraz sprawdzić w dziesięciokrotnym powiększeniu znak w ultrafiolecie. Można też włączyć podczerwień i dokładnie sprawdzić elementy wykonane tą techniką. Weryfikacja autentyczności dokumentu tożsamości na przykładzie dowodu osobistego. Aby prawidłowo zweryfikować taki rodzaj dokumentu, należy włączyć światło ultrafioletowe, położyć dokument w ramce pozycjonującej i sprawdzić charakterystyczne w tym oświetleniu znaki, które znajdują się na awersie dowodu, jak również na jego rewersie. Kolejnym zabezpieczeniem, które można sprawdzić za pomocą testera, jest obraz w świetle podczerwonym. W tym świetle zanika całe tło dokumentu, zostają tylko dane personalne użytkownika, zarówno na rewersie, jak też na awersie dokumentu. Za pomocą mikrokamery można sprawdzić mikrodruki znajdujące się na dokumencie. W przypadku tego dowodu osobistego jest to napis Rzeczpospolita Polska wykonany czarną czcionką. Weryfikacja autentyczności dokumentu tożsamości na przykładzie paszportu. Ten rodzaj dokumentu sprawdzamy w świetle ultrafioletowym, gdzie na stronie z danymi osobowymi pojawiają się charakterystyczne znaki. Znaki te, widoczne w świetle ultrafioletowym, występują na wszystkich stronach paszportu. Dokument tego rodzaju można sprawdzić w świetle podczerwonym, gdzie zanika całe tło strony tytułowej, zostają tylko dane posiadacza, a na kolejnych stronach pozostaje tylko numer paszportu. Jednym z zabezpieczeń, które bardzo ciężko podrobić, jest znak wodny oraz nitka. Testerem możemy sprawdzić, czy paszport posiada znak wodny na każdej stronie oraz nitkę z napisem Rzeczpospolita Polska. Możemy również sprawdzić mikrodruki, które występują na dokumencie.